Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącym wielkim wydarzeniu i całym jego przebiegu. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze pięciu największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, już dokładnie za kilkanaście dni w grze Fortnite odbędzie się jedno z lepszych oraz co najważniejsze większych wydarzeń w historii tej gry. Mowa tutaj dokładniej o wielkim wydarzeniu, które będzie zakończeniem tego obecnego sezonu siódmego w rozdziale drugim, który jednocześnie będzie ściśle powiązany z kostką Kevina i statkiem matką. Dzisiaj jednak mam dla was ciekawy wyciek, który dotyczy tego tematu, a bardziej wyciek, który przedstawia nam dokładnie cały przebieg wydarzenia i co pojawi się zaraz po jego zakończeniu. Na początku jednak powiem wam pokrótce, kiedy w grze pojawi się wielkie wydarzenie tego sezonu oraz czego możemy spodziewać się, a na koniec przejdziemy do ogólnego wycieku z jego przebiegu. Całe wydarzenie wstępnie pojawi się ostatniego dnia tego sezonu, czyli dwunastego września, a zaraz trzynastego, czyli w poniedziałek rano, do gry zostanie wprowadzona aktualizacja osiemnaście kropka zero z nowym sezonem. Może być też tak, że event będzie w sobotę jedenastego września wieczorem, a nowy sezon będzie rano, ale stawiałbym tutaj bardziej na tą pierwszą opcję, która będzie bardzo podobna do tej z wydarzeniem z Galactusem. Event ten, poza tym, że będzie jednym z większych, o czym zaraz sami się przekonacie, to wprowadzi na naszą wyspę takie rzeczy jak kostka Kevina, rozwalone fragmenty i kilka innych bardzo ciekawych rzeczy. W temacie fragmentów rozwalenia statku większość już chyba ogarnia, ale jeżeli jeszcze nie wiecie, to wstępnie w nowym sezonie pojawi się nowa miejscówka, która ma nazwę w plikach gry jako miejsce rozbicia się. Nazwa ta prosto wskazuje na to, że statek matka zostanie rozwalony przez doktor Sloan, która planuje już atak na niego, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie dowiecie się już dokładnie za chwilę. No a teraz po tym krótkim wstępie z takich pierwszych informacji na temat eventu przejdziemy sobie do głównego tematu tego odcinka, czyli do wycieku całego wydarzenia, które niebawem pojawi się w grze. Dodam tutaj i w sumie to zaznaczę, że informacje te i są spoilerem nadchodzącego wydarzenia oraz co najważniejsze mogą się nie sprawdzić, ponieważ do wydarzenia zostało jeszcze naprawdę bardzo dużo czasu. Bardzo często jest tak, że wycieki, które pojawiają się przedwcześnie, a zwłaszcza tak długo przed danym wydarzeniem, nie sprawdzają się i w tym przypadku pamiętajcie, że również może tak być. Od razu tutaj wspomnę, że jest to lista około czterdziestu podpunktów, które prosto wskazują na to, co pojawi się podczas wydarzenia i każdy z nich opisuje dany moment i przedstawiają, co tam się pojawi. Ja sam będę wam przedstawiał tutaj po około pięć podpunktów w jednym zdaniu i nie będę ich chyba omawiał dokładnie, ponieważ większość z was mam nadzieję, że normalnie będzie w stanie zrozumieć, o co w tym wszystkim będzie dokładnie chodziło. Całe omówienie zostawię na koniec, a teraz sami posłuchajcie, co przygotowali dla nas twórcy gry w nadchodzącym wielkim wydarzeniu tego sezonu siódmego w rozdziale drugim. A więc tak, na początku będzie sekwencja hakowania plecaka, włamanie się do drzwi, eksplozja plecaka, eksplozja, akumulacja, uszkodzony plecak, flara, kamera wraca do hangaru.
Z kolejnych rzeczy będzie to wybuch, który zmodyfikuje kamerę w hangarze i wybuch, który dotknie graczy, którzy będą w hangarze. Oczywiście te rzeczy będą działy się bezpośrednio na tym wielkim statku. Z rzeczy, które nadal będą w statku, to eksplozja, która spowoduje efekt zamarzniętych stóp graczy w hangarze oraz zmiana pola widzenia graczy we wcześniej wspomnianym hangarze na tym wielkim statku. W późniejszym etapie trafimy do więzienia, czyli do bloku więziennego i kolejno będzie początek V O i koniec V O, ale tutaj totalnie nie mam pojęcia, o co może w tym dokładnie chodzić. Zaraz później pojawi się promień z latającego spotka, napęd spotka przygotowywuje się, wstępne efekty wizualne i cząsteczkowe błyskawice i ziemi oraz ostrzeżenie o wiązce z latającym spodkiem. W kolejnym jego etapie gracz przeteleportuje się, niestety nie wiemy gdzie dokładnie, i pojawi się wskaźnik aury kostki oraz dalej będzie pocisk energetyczny, który trafi w każdego gracza na evencie. W dalszej jego części trafimy do tuby i będzie to efekt wizualny, a dalej to gracz leci wewnątrz tuby, gracz zostaje wyrzucony z tuby, gracz wchodzi w wir i na niebie pojawi się wielka pętla. Ponownie w hangarze na tym wielkim statku dojdzie do eksplozji, no i tutaj pojawia się w końcu ciekawa rzecz, czyli kostka Kevin, która odnawia swoją zdolność do odbijania graczy po interakcji z nią. Dalej będzie kilka teleportacji graczy i będzie to kolejno teleport do hangaru, teleport na wyspę, teleport do pokoju obserwacyjnego, teleport do więzienia oraz teleport do kosmosu. Na sam koniec gracz dotknie Kevina, gracz przeteleportuje się do celi statku matki, gracz wchodzi w swobodny spadek w kosmosie i niektórzy gracze zostaną przeteleportowani na niższe poziomy. Reszta grupy teleportuje się do graczy po uprowadzeniu, plecak eksploduje w impulsie elektromagnetycznym i kostka uderzy piorunem graczy, a na koniec pojawi się więzienie, przestrzeń i efekt wejścia do tuby. Informacje te, jak widać, są naprawdę ogromne i powiem szczerze, nie mam pojęcia, od czego tutaj dokładnie zacząć, żeby jakoś pokrótce wytłumaczyć wam cały przebieg tego eventu. Na pewno jednak mogę wam powiedzieć tyle, że gracz trafi do statku matki i do różnych tam pomieszczeń, do tuby, która została tam wspomniana, na naszą wyspę, no i do wcześniej wspomnianego wielkiego kosmosu. Podczas całego wydarzenia pojawi się Kevin, który końcowo zostanie przeniesiony na naszą wyspę, o czym większość z was na pewno bardzo i to bardzo dobrze wie, a całe wydarzenie będzie polegało na zniszczeniu statku. Plecak, o którym jest tam mowa, będzie taką jakby bombą, która zostanie podłożona i to właśnie ona zniszczy cały ten statek wraz z wszystkimi kosmitami, których nie będzie już na naszej mapie w nowym sezonie ósmym. Pamiętajcie o najważniejszej rzeczy, że niektóre nazwy przebiegu wydarzenia nie zostały do końca rozszyfrowane dobrze i może to wyglądać całkowicie inaczej, a przebieg wydarzeń może być też inny. Informacje te, jak już mówiłem wcześniej, nie są w żaden sposób potwierdzone, ponieważ przedstawione zostały one w takim notatniku, który no wygląda jak jakiś wyciek, ale pamiętajcie, że tak też nie musi być. W ostatnim czasie pojawia się tak dużo wycieków, że naprawdę nie wiem, czy kolejny film na kanale też nie będzie o jakichś wyciekach, ponieważ jak widać jest ich naprawdę mega i to mega dużo. Mogę wam zagwarantować to samo co dyrektor Fortnite'a, czyli że wydarzenie, które pojawi się końcówką tego sezonu siódmego, będzie naprawdę niesamowite i przygotujcie się na ogromne wydarzenie na żywo w grze.
Tak jak już mówiłem, pojawi się ono albo dwunastego września, albo jedenastego września, czyli w dzień zakończenia sezonu, albo dzień wcześniej, a na mapie kilka dni przed pojawi się odliczanie do wielkiego wydarzenia. Prawdopodobnie będzie ono na środku wyspy, tak samo jak podczas koncertu Ariany Grande, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie dowiemy się po ostatniej aktualizacji siedemnaście kropka pięćdziesiąt, która niebawem trafi do gry. Wstępnie pojawi się ona nie w ten, a następny wtorek i to właśnie ona będzie musiała wprowadzić wszystkie szczegółowe informacje na temat wydarzenia, no i całej tej reszty. Dodam tutaj jeszcze, że po tej samej aktualizacji, czyli aktualizacji siedemnaście kropka pięćdziesiąt, w plikach gry powinien zostać wprowadzony nowy specjalny tryb, w którym gracze będą uczestniczyli w tym oto wydarzeniu. Będzie to coś na podobnej zasadzie jak na koncercie Ariany Grande, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie dowiecie się już niebawem, gdy aktualizacja zostanie wprowadzona do gry. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kolejnych wycieków i informacji na temat nadchodzącego wielkiego wydarzenia tego sezonu siódmego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych informacjach i czy według was wydarzenie te będzie jednym z lepszych w grze Fortnite. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!